Siema ludziska, ja jestem HeyRey444, a to jest piąty odcinek Let's Play Margonem. <clears throat> Będziemy sobie grali z Margonem znowu. No i jakie są teraz plany? <clears throat> W poprzednim odcinku mieliśmy o profilu, prawda? A dzisiaj się zajmiemy, zaraz wam pokażę. A dzisiaj się zajmiemy konfiguracją, przyjaciółmi i minimapą. <clears throat> Więc na początku zajmijmy się mapą. Mamy tutaj takie miasta: Tornek, Ithan, Thuzal, Karkahan, Verbin, Mydhar, Tuzmer, Nidhal i Eter. <clears throat> A my idziemy do Ithan. Więc musimy przejść przez stare ruiny. Oraz się zajmiemy też czatem. No dzisiaj zrobimy bardzo dużo do zrobienia. Głosujcie na mojej stronie, co bardziej lubicie oglądać. Let's Play z Margonem czy z Memem. <coughs> Ale mam <coughs> skrypkę. Sorry to, sorry. Dobra. Gdzie mamy tutaj? No musimy iść w dół. <clears throat> Ojeju. Są wilki. O, to wilk. Kurde. Ale bym tu utnął, no ja. Ja bym, a tam wszedł. <laughs> Ale bym tam utnął. <laughs> O, sowa. Dobra, idziemy do Tornek. To są zjawy. Tak. No dzisiaj się zajmiemy to bardzo dużo. Idziemy do... Gdzie w ogóle idę? Musiałem iść do Ithan. Nie jest do Tornek, jest do Ithan. Wracaj się. No. Pomyliło mi się. No, w dół mamy iść. Już tędy. Dobra, gdzie jest Ithan? No to w dół czy... O tu. No tutaj. No.
To jest Oraglań, więc już jesteśmy bardzo blisko. Ja polecam Lelwani, czyli taki świat Lelwani. Mamy niedźwiedzi i nagietki, więc sobie wybieramy, ale to jest... O, dobra. No co to jest? A, żołnierz. A teraz gdzie? Bok czy jak? Właśnie... Tak, bok. Właśnie to, po to jest mapa w tej grze. Bo często się można zgubić. Ale błazne. Nie wiem, no Ithan. Bo jesteśmy pro. Ta muzyczka jest fajna. O! Czekajcie, o, no. No, no, no. No idziemy do Doliny jest. A później do Ithan. Żeby tam wam wszystko pokazać. Dobra. Ithan. Halo. Ithan jest tak. No w bok znowu. Idziemy cały czas. No w lewo. Ponieważ to jest lewo, a tam jest prawo, a tu lewo. Tak mówiąc, prosto. I tutaj jest Ithan. No i dobrze. Cześć, Ithan. O. Dobra. Idziemy. Czekajcie. Okej, już jestem. Ktoś wołał chyba. O Boże, kochany. Ale chciałbym. Jeszcze mama. Dobra. Co w mieście? Ten chłopczyk mnie zawsze denerwuje. Zobaczcie, i do niego klikamy. Się bawić w nowe. Jeszcze raz. A Husin zrobił dla mnie łuk i wtedy strzelę w tyły. Widzicie jaki? Jaki mały bachor?
Mamy tu skrzynkę pocztową, co możemy coś napisać, coś tam. Bo nie mogę się ruszyć. F5. Zawsze, gdy nie możemy się ruszyć, to trzeba dać F5. <clears throat> Ja. <clears throat> To jest kaszel. Za to, sorry. No i tutaj możemy sobie sprzedać coś. On kupuje wszystko. Mamy tu oczy żaby. O. No. <clears throat> Mamy już 208 kasy. Możemy chyba coś kupić. Jakiś hełm, coś. Na poziom trzeci. No to ten kupimy sobie, nie? No i nakładamy sobie i mamy hełmik. Proszę bardzo. Dobra, teraz wam pokażę, jak korzystać z czata. Więc piszemy: cześć ludzie, nagrywam na YouTube. <clears throat> Tak. No i o. Dobra, teraz <clears throat> no kogoś przyjaciół, prawda? No nikogo tu nie ma jakoś. A, bo są w szkole, no to. No bo ja nagrywam gdzie tak o 8. Fizyk atomowy. Fizyk atomowy. Cześć. I tak się korzysta z czata. No dużo ich jest. <clears throat> Ma 120 level. <clears throat> Ale ma wielki level, 128. Ja! Ale mu się chciało wbijać. Po prostu. Już jest w YouTube, fajnie. Sławny. <clears throat> Tam. Jeszcze nagrywam na YouTube. Jak chcesz, to możesz ze mną. O, coś mi da chyba. Zobaczymy. No i właśnie o to chodzi z handlem. Czyli, że on dodaje. Wow. Ja! O kur...
Dzięks! Ja! A teraz go dodamy do przyjaciół, fizyk atomowy. Klika się w guzik, są tak, fizyk atomowy i mamy go do przyjaciół. No i wysłanie do gracza fizyk atomowy. No i go mamy i możemy teraz dać tak, aby było szybciej. No. No strzały. Więc. Let's Play Margonem. Let's Play Margonem 5. No już wie, że się będzie nazywał ten film. No. No, dobra. Pokazałem wam handel, czat, mapę, przyjaciół, więc a teraz tylko ona właśnie uzdrawia Withan za darmo. No i nam da za darmo wszystkie życie. No i to jest tyle tego. <clears throat> Dam mu linka sobie. Dam mu kaskę. <clears throat> Mu kanał to HeyRey444. <clears throat> No i to koniec odcinka. No i narka. Ale mi dał kasę, będę miał kasę. A jeszcze konfiguracja, a to może w następnym odcinku. No to na razie. Cześć.